So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth.
Siemanko wszystkim, z tej strony Bulionek, zapraszam was dzisiaj do kolejnego odcinka z Los Angeles Moda.
Fahrzeug eins hört. Fahrzeug eins hört.
Dzisiaj mamy tutaj wypadek na moście, ale przy użyciu naszych funkcjonariuszy.
Fahrzeug eins hört. Fahrzeug eins hört. Verstanden.
Czy to jest jakiś sprawca? O, on ma broń, dobra. Tego typa na pewno będziemy musieli pojmać.
Wird gemacht.
Druga taka sprawa. Jak to się wszystko stało? A stało to się w ten sposób, iż nasi funkcjonariusze ścigali
Fahrzeug eins hört.
Here we go. It's done.
e, pościg, tak? Ale ten pościg wymknął się spod kontroli i wpadli wszyscy do wody. Co widzicie tutaj na, za, mm, na obrazku. Na załączonym obrazku, przepraszam. No, tak więc co? Wzywamy sobie tutaj policję. Mamy jednego sprawcę.
No problem.
Drugi się topi, znaczy jest pod wodą. siedem. Ten samochód jeszcze płonie, ale to nie musimy się tym akurat przejmować.
Fahrzeug zwei hört.
It's done.
Verstanden? Wird gemacht.
By the way, to musimy wypuścić jeszcze naszego nurka.
Copy.
Yes.
Fahrzeug neun hört. Gemacht.
It's done.
Fahrzeug eins hört. Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
No. No i to na tym polega cała ta logika. Aha.
Fahrzeug vier hört. Aussteigen bestätigt.
Tu zbieramy wszystkich lekarzy. Lekarz, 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 lekarz. Będzie nam oczywiście potrzebny również transporter, znaczy dźwig, ale jest to nasza straż pożarna. O Jezu, ale ty się mucisz z tym.
Fahrzeug drei hört. Verstanden.
Jedź se tu, powoli,
Jawohl. Aussteigen bestätigt.
wysiadaj. I wpadło.
Copy.
Obydwoje weźcie sobie po nożycach hydraulicznych.
Roger.
Zaczynajcie wycinać ludzi z wraku.
Fahrzeug elf gemacht. Hört.
Spróbuj to podnieść.
Ende. Fahrzeug jawohl hört.
Podjedź sobie spokojnie, ja ci się przesunę.
Fahrzeug drei hört.
No ta logika.
Fahrzeug elf hört. Ende. Fahrzeug elf hört.
O,
ten four.
przesuń się.
Roger.
Wyjęte? Wszystko wyjęte. Dobra. Ty wsiadaj, bo zanim on wyłowi, no to będzie tylko nam potrzebny jeden.
Copy.
A wy też wysiadajcie.
Fahrzeug bestätigt.
Tu przeblaszka. I tu ich ratujemy. A masz się świetnie, to żeby się to dłużej nie zajmować. Cię stąd zabiorę.
Fahrzeug elf hört.
Postaw ten wóz. Siadaj, jesteś ranny. Dzisiaj dobrze się spisałeś.
Fahrzeug elf hört.
ten four.
Fahrzeug Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
I do bazy od razu. Ty zajmij się już tym. Weźmy tu jednego. To jest sprawca chyba. Nie powinniśmy go ratować, ale to jest szczegół. Za to, co zrobił. Ten ma swoją, ten ma swoją. Wszyscy mają swoje osoby.
Roger. Roger.
Nie.
Fahrzeug elf hört.
A, bo nas przygniecie. Dobra. Z tej czy z tej strony? Z tej. Żebyś tutaj nam nie zawracał już głowy.
Fahrzeug Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
Ciebie odeślemy do bazy. Nie będziesz nam już chyba potrzebny do niczego.
Fahrzeug elf hört. Okay. Fahrzeug drei hört.
Ty również.
Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
No dobra. Teraz cały ten burdel trzeba posprzątać.
Roger. Roger.
I do H Q.
Fahrzeug, Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
No.
Fahrzeug sechs hört.
Poustawiam tutaj.
Fahrzeug vier hört. Fahrzeug zehn hört. Verstanden.
Fahrzeug fünf hört.
No, obróć się.
Wird gemacht. Fahrzeug sieben hört.
Elegancko.
Verstanden. Wird gemacht.
O.
Fahrzeug acht hört. Fahrzeug zehn hört. Wird gemacht. Wird gemacht. Ende.
Dobra, siedźcie tak. On ma się świetnie. Więc tak. Zestaw numer jeden do tego.
It's done.
Zestaw numer dwa do tego.
It's okay. Roger.
Zestaw numer trzy do tego.
It's okay. It's done.
Pamiętać będę, tak?
Roger.
Zestaw numer cztery tu.
It's okay.
Zestaw numer pięć.
It's okay. It's okay. It's okay.
I zestaw numer
It's done.
sześć.
Fahrzeug sechs hört. zehn hört. Fahrzeug kehrt zurück Ende. Zur Basis. Fahrzeug sechs hört. Ende. Fahrzeug vier hört. Fahrzeug kehrt zurück Ende. Zur Basis. Fahrzeug acht hört. Fahrzeug sieben hört. Fahrzeug fünf hört. Ende.
Dobra, następne zadanie jest chyba posprzątanie tego całego bajzlu. W tym celu wezwiemy sobie pięć ciężarówek transportowych. Tak?
Fahrzeug fünf Fahrzeug hört. Fahrzeug hört zurück zur Basis.
Tak?
Fahrzeug fünf hört. Fahrzeug kehrt zurück Ende. Zur Basis.
Dobra. Wszystkich rannych mamy.
Fahrzeug zwei hört. Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
Wy też. Do wody.
Fahrzeug zwölf hört.
Ty zajmiesz się tym.
Fahrzeug dreizehn hört.
Ty tym.
Fahrzeug vierzehn hört.
Ty się zajmiesz tym.
Ende.
Co się cofasz, Gamoniu?
Fahrzeug zwölf hört.
No jedź tam!
Jawohl. Okay.
Ach, ta logika emergency.
Verstanden. Fahrzeug vierzehn hört. Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
Jedź już do domu.
Fahrzeug dreizehn hört.
Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
Jetzt
zwölf hört. Fahrzeug kehrt zurück zur Basis.
Ende.
Fahrzeug fünfzehn hört.
Jetzt dann.
Fahrzeug sechzehn hört.
Cyk.
Fahrzeug fünfzehn hört.
Fahrzeug kehrt zurück
Zur Basis. Fahrzeug sechzehn hört.
I cyk.
Ende.
I wszystko wycykaliśmy. Mamy dwa punkty wyjścia. Tym się już nie zajmujemy, to nie jest nasza sprawa. Niech się zajmą inne służby porządkowe. No, jakiegoś technika od tego. sto procent, sto procent. Wszystko pięknie. Excellent work here. Uh, have effectively handled uh, the solution. Situation. Przepraszam. Dobra, tak więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.